Ale tu jeszcze kogoś brakuje. Droga Asiu, wyznaczamy, kogo tu brakuje. Kasia idzie, ktoś jeszcze? O właśnie ty, zapraszamy. Tak, ta piękna, sympatyczna dziewczyna w czerwonej sukience. Zapraszamy. Tak, obok? O, tutaj, o. W różowej, zapraszamy serdecznie. Czy to wszystkie panienki, czy któraś się schowała? Dobra. Pan młody będzie potrzebny do czego? Do tego, żeby swojej partnerce zasłonić oczka, tak żeby ona nie widziała za dużo dziewczyny. Za chwileczkę z mojej konsoli poleci muzyczka. I w drugą stronę. Ustawiamy się za panną młodą z tyłu. A my, kochani, odliczamy. 3, 2, 1 i leci do góry. Łapiemy, dziewczyny, łapiemy! Wielkie brawa! Gratulacje, to wielki zaszczyt zdobyć rekwizyt panny młodej. Gratulacje, moja droga, nie uciekaj za daleko. Nie uciekaj za daleko. Panienkom dziękujemy serdecznie. Kawalerowie, teraz wasza kolej, teraz wasza kolej, zapraszamy panowie. Drogi Piotrze, czy wszyscy panowie, zapraszamy szybciutko, bo szkoda czasu, mamy bardzo fajne trzy zabawy i chcielibyśmy je szybko zrealizować.
Chyba pijany był. Zamiast Marysi to wziąłem Krysi, jak ja teraz będę żył? Co ja zrobiłem, że się ożeniłem, chyba pijany był.
I w drugą stronę!
Zamiast Marysi to wziąłem Krysi, jak ja teraz będę żył? Hej, ja, hej, kawalerowie, hej, ja, hej, ja, hej.
Ustawiamy się za młodymi!
Hej, ja, hej, kawalerowie, hej, ja, hej, ja.
3, 2, 1, rzucamy do góry! Łapiemy! I wielkie brawa, mój drogi! Gratulacje! Wielkie brawa dla szczęśliwego, przyszłego pana młodego! Rekwizyty już są, mamy wybraną parę młodą. Oni niekoniecznie ze sobą się ożenią, ale na pewno będziemy na dwóch. Ożenią się, tak? O, to idealnie się zdarzyło. Moi drodzy, pamiętajcie, salę już macie, DJ-a macie, obsadę foto macie, także gratulujemy.
Tańczę z nim do Tańczę z nim do rana, będę niewyspana. Tańczę z nim do rana, tańczę z nim. Sobota wieczór, jestem już gotowa. Zamknę za sobą tylko drzwi. Zaczynam dzisiaj życie swe od nowa. Dzisiaj zatańczę właśnie z nim. O, tańczę z nim do rana. Chcę być dziś porwana. Tańczę z nim do rana. Jestem zakochana. Tańczę z nim do rana. Będę niewyspana. Tańczę z nim do rana. Tańczę z nim.
I dziękujemy, wielkie brawa, wielkie brawa dla was, kochani. No i życzymy przede wszystkim super wesela i dużo miłości dla was. Dziękujemy serdecznie, mamy wybraną nową parę młodą. No to teraz czas na pierwszą zabawę. Uwaga, uwaga. Pierwsze pytanie, skupcie się. Kto pierwszy powiedział kocham cię? I brawo, mamy od razu plusik, mamy od razu plusik. Wiecie, te pierwsze pytania są z internetu, więc na pewno będzie łatwo. Później już będą te ode mnie. Kolejne pytanie. Kto pierwszy pomyślał o ślubie i weselu? O, tu was mamy, mamy pierwszego minusa. Ale to dobrze, to dobrze. Lecimy dalej. Kto pierwszy pocałował na randce? Ale całuśni są, mamy minusika, mamy minusika. Kto będzie gotował u was? Kto będzie jadł, kto będzie gotował? O, mamy plusa, brawo, brawo. Piotruś gotuje. Kto będzie rządził w domu? O się wydało, o się wydało. Plusik, brawo, Asiu, brawo. Kto częściej przeprasza? Brawo, mamy plusika, mamy plusika. Kto wydaje więcej kasiory na zakupach? No brawo. Kto będzie dbał o życie erotyczne? O, gratulacje, mamy plusa. Kto będzie słuchał rad teściowej? Macie dwie teściowe czy jedną? O właśnie, mamy plusa, mamy plusa, mała podpowiedź. Kto z was będzie spał przy ścianie? Macie ścianę? Mają ścianę, mamy plusa. Coraz trudniejsze pytania. Kto z was lepiej tańczy?
Brawo, mamy plusa. Kto lepiej prowadzi samochód? Dobrze, mamy plusika. Uwaga, uwaga. No to teraz decydujące ostatnie pytanie. Moi drodzy, oni odpowiadali no raz zgodnie, raz mniej zgodnie. Było tam parę minusów. Ale teraz decydujące pytanie, jak odpowiedzą, no to myślę, że ten test im zaliczymy. Czy dzisiaj po super weselu, o może tak, kto z was po super weselu da premię DJ-owi? Będzie premia czy nie będzie? Będzie premia? Jest premia! Dzięki serdeczne, test mamy zaliczony! Uwaga, pierwsze pytanie. Jaka zupa była podana dziś na pierwsze danie? Niebiescy. Niebiescy, niebieskie światełko. Rosół, mamy 1-0. Zmieniamy kapitanów, zmieniamy kapitanów. Na razie jest ok. Widzicie? Idziecie na koniec kolejki, kolejne osoby stają przy pulpicie. Jak będzie zła odpowiedź, nasz barman już tutaj czeka. Na razie wiecie, są proste pytania. Dobra, są wujkowie, no to lecimy. Jaka wódka weselna jest na stołach? Czerwone, czerwone, najpierw światełko. Odpowiadamy? Jaka wódeczka jest dzisiaj na stołach? 3, 2, 1, odpowiadamy. Dobrze, Bocian. Mamy 1-1. Zmiana kapitanów, zmiana kapitanów. Zmieniamy kapitanów, kolejne osoby stają przy naszym pulpicie i mamy kolejne pytanie. Jak ma na imię brat panny młodej? Niebiescy. 3, 2, 1. Dobrze, nie ma brata, taka jest odpowiedź. I mamy remis 2-2. Zmieniamy kapitanów, kolejne osoby z kolejki stają przy naszym pulpicie. Lecimy szybciutko z kolejnymi pytaniami. Kim jest z zawodu pan młody? Niebiescy. 3, 2, nie! I w końcu oni piją! Polewamy, polewamy, reprezentant drużyny niebieskiej będzie pił, a odpowiedź to informatyk. Informatyk, tak ja mam tutaj napisane. Chyba że to z innego wesela, ale nie, nie wydaje mi się. Dobrze, kolejne osoby stają przy naszym pulpicie i kolejne pytanie. O której godzinie był ślub? Brawo dla tej pani, o 15 wychodzą na prowadzenie, mamy wynik 3-2 dla niebieskich. Zmiana kapitanów, są wujkowie, więc na pewno będą znali odpowiedź na to pytanie. Kiedy poznali się państwo młodzi? Tutaj nie chodzi o datę, tylko o okoliczności. Podpowiem. 3, 2, 1, odpowiadamy. Dobrze, na meczu zaliczam, na meczu WKS Śląsk. I mamy remis w końcu, mamy remis. Zmieniamy kapitanów, zmieniamy kapitanów, szybciutko, szybciutko. Uwaga, jaka jest nazwa sali, w której jesteśmy? Niebiescy. Brawo! 4-3 dla niebieskich. I będzie coraz trudniej. Kolejne pytanie. Jaki rozmiar buta ma pan młody? Niebiescy. Znowu niebiescy. 3, 2, 1, odpowiadamy.
Dobrze, poprawili się w ostatniej sekundzie 43. I mamy wynik 5-3 dla niebieskich. Niebiescy, dajcie trochę fory czerwonym. Lecimy dalej. Jak ma na imię Świadkowa? Znowu niebiescy. Dobrze, Katarzyna, 6-3. Sprawdźcie, czy działa. Sprawdźcie. Działa, działa, działa. Dobra, lecimy dalej. Będzie coraz trudniej. Uwaga, jaki kolor oczu ma pan młody? Czerwone światełko. Dobrze, brązowe. I mamy wynik 6-4, 2 punkty tylko. Lecimy dalej, lecimy dalej. Kto wypije, kto odpowie. Jaki jest kształt spinek pana młodego? Czerwoni. Czerwoni. Piłki zaliczamy, tak? Tutaj mam napisane okrągłe piłki i mamy już wynik 6-5. Czerwoni gonią, gonią, czyli ten przycisk jednak działa. Trudniejsze pytanie, uwaga. Ile lat ma razem para młoda? Matematyka, czerwoni. 3, 2, 1, stop. Czerwoni. I po co podpowiadacie? Dobrze, 54, mamy remis. Najpierw światełko się zapala, później odpowiedź. Lecimy dalej, pytań coraz mniej, pytań coraz mniej. Co robią młodzi w wolnym czasie? Niebiescy. 3, 2. Nie mam takiej odpowiedzi. Nie, jest. Jest, bo mamy dwie odpowiedzi, ale tutaj trzeba podpowiedzieć jeszcze na jedną rzecz. Czyli jeżdżą na mecze i jeszcze na... Co robią? No nie. Pół kieliszka musicie się napić. Pół kieliszka musicie się napić. Bo oprócz jeżdżenia na mecze chodzą po górach. No właśnie, ale pół kieliszka trzeba wypić. Pół kieliszka trzeba wypić. Dobra, lecimy dalej. Myślę, że tutaj zaliczymy punkcik. Mamy 7-5. Kolejne osoby. Kto urodził się w lipcu? Ale jeszcze nie dokończyłem. Młoda czy pan młody? Czerwoni. Dobrze. 6-5. Jednym punktem chyba niebiescy wygrywają. Już pytań coraz mniej. Jak brzmi nazwisko panieńskie panny młodej? Czerwoni. Dobrze, mamy remis, mamy remis. No to zróbmy teraz tak, moi drodzy, żeby nie przedłużać. O, ci panowie, jeżeli któryś z was zgadnie, tego drużyna zwycięży. Ostatnie decydujące pytanie. I teraz tak. Wygrana drużyna dostanie specjalną nagrodę ufundowaną przez młodych, a przegrana drużyna niestety cała pije tarniaka. Decydujące pytanie, skupcie się, uwaga, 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 uwaga. Uwaga.
Jaki pseudonim artystyczny nosi DJ dzisiejszego wesela? Czerwoni. Dobrze, czerwoni zwyciężyli DJ Aiko! Rzutem na taśmę i polewamy, polewamy, niebiescy za karę piją. A uwaga, drużyna przeciwna wygrywa niezwykłą, niesamowitą wycieczkę jutro o 6 rano dookoła rynku w Brzegu Dolnym na rowerach. Nasmarujcie dobrze rowery. Mam nadzieję, że w tym czasie salę również ogarniemy. Także dziękuję serdecznie. Tą zabawę mamy zaliczoną. Za chwileczkę startujemy. Panowie, śledźcie dokonania pań i porównamy później wyniki, która drużyna szybciej da sobie radę. Gotowi? Zaczynamy! Czas, start! Pobudzający napój spalonych ziaren to inaczej? Kawa. Ustawiamy się słowo kawa. Kawa. K, A, W, A. Jest. Lecimy dalej. Usterka, niedociągnięcie, negatywna cecha charakteru to? Wada. Ustawiamy się szybciutko wada. W, A, D, A. Jest. Inaczej H2O to? Woda. Szybciutko woda. W, O. Ale są skubane dobre. Może być dobra lub zła? Nie. Rada. Rada. Dobrze. Rada. Ry. Ryada. Jest rada. Rzeka w Polsce, nie Wisła. Odra. Ustawiamy się szybciutko Odra. O, D, R, A. I ostatnie pytanie. Wokalistka zespołu Maanam, nieżyjąca już? Kora. Ustawiamy się Kora. K oraz stop. 54 sekundy. Wielkie brawa, drogie panie. No to uwaga. Teraz poduszki wędrują do panów. I te panie, obracamy te poduszki na drugą stronę. Tam są serduszka, więc zestaw pytań będzie inny. Panowie, idziecie na miejsce pań. Czas. Start. Natarcie uderzenia wojska na przeciwnika to inaczej? Atak. Ustawiamy się słowo atak. A ty, my. A ty, ak. Jest atak. Zapora na rzece. Tama. Ustawiamy się słowo tama. Ty, a, jest tama. Najmniejsza część pierwiastka chemicznego zachowującego właściwości? Atom. Dobrze, atom. Ustawiamy się atom. A ty? Jest atom. Kot ma ale, a ala ma? Kota. Ustawiamy się słowo kota. Lo? Loka. Loka, loka, loka. A ma być kota. Ma być kota.
K, O, prawie było! Jest kota! Podobna do alpaka, znana z plucia. Lama! Ustawiamy się słowo lama. Szybko, panowie, ruchy! L, A, lam. Lama i ostatnie. Ola, Aleksandra inaczej? Olka. Olka, panowie, ruchy, ruchy! Stop! Panowie, niestety, ale panie wygrywają. Minuta 05. Tą zabawę zwyciężyły drogie panie, gratulacje! Oczywiście za momencik świadek wręczy buteleczkę wódki. Chwila przerwy i bawimy się dalej. I na życzonko oczywiście dla kochanej mamusi. Specjalnie od Żylety.
Po co więc się krzywisz? Swoją buźką kręcisz? Ja tylko do ciebie długie listy ślę. Jaki piękny świat, jaki piękny świat, gdy się ma 20 lat. Jaki piękny świat, jaki piękny świat, gdy się ma 20 lat. Jaki piękny świat, jaki piękny świat, gdy się ma 20 lat. Jaki piękny świat, jaki piękny świat, gdy się ma 20 lat.